Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie.
Moi drodzy, przed chwilą usłyszeliśmy ten fragment z kazania na górze i możemy powiedzieć, nie wiem jak w waszym sercu, ale w moim sercu zaczyna się coś budzić niepokojącego, pewnego rodzaju opór. Opór wobec tych słów, bo jeżeli mnie ktoś uderzy w policzek, to dlaczego mam nadstawiać drugi policzek? Ale tak naprawdę trzeba zobaczyć, że ten opór wynika też z naszej pychy, z tego, że mamy w sobie dużo takich pokładów chęci, żeby było na naszym, na moim, że moje ja było takie ważne. Kiedyś, kiedy prowadziłem lekcję religii ponad 20 lat temu dla pewnej młodzieży zbuntowanej szkoły średniej i był film pod tytułem Jezus, to w momencie właśnie, kiedy między innymi te słowa o nastawianiu policzka, o pożyczaniu, o tym, żeby nie przeciwstawiać się, nie stawiać oporu złemu, usłyszałem od uczniów komentarze bardzo obraźliwe wobec Pana Jezusa, nazywającego frajer, głupota, nie da się tego słuchać, więc wyłączyłem ten film i nie chciałem, żeby obrażano mojego Pana Jezusa Chrystusa. Ale tutaj może być rzeczywiście pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, że słowa Pana Jezusa wyjmiemy z całego kontekstu. Pismo Święte tłumaczy się całym Pismem Świętym. Jeżeli chcemy zrozumieć dany tekst, powinniśmy zobaczyć w innych miejscach, jak Pan Jezus rozumiał te słowa, sam wprowadzał w życie. Bo nie chodzi o to, żeby nie przeciwstawiać się złu. Święty Paweł napisał, nie daj się zwyciężyć złu, lecz zło dobrem zwyciężaj. Czyli to dobro ma być w zamian za to zło. I Pan Jezus, kiedy był na sądzie przed Kajfaszem i kiedy był sądzony, to się bronił.
Pytany właśnie o to, co mówił w świątyni, czego nauczał, mówi, no to zapytajcie moich uczniów, zapytajcie tych, którzy mnie słuchali, w dzień zawsze nauczałem. I wtedy żołnierz świątynny arcykapłana uderzył w policzek Pana Jezusa. I Pan Jezus nie nadstawił drugiego policzka, bo to nie miałoby sensu, tylko zapytał, co złego powiedziałem. A jeżeli dobrze powiedziałem, to dlaczego mnie bijesz? Nie zawsze, nie w każdej sytuacji nadstawienie drugiego policzka jest dobre dla tego, kto bije. W innej sytuacji, następnego dnia, kiedy było biczowanie już przez żołnierzy nie żydowskich, tylko rzymskich, więc z nimi już nie dyskutował, był przywiązany do słupa i nie wypowiedział nawet jednego słowa, po prostu pozwolił się ubiczować. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób więcej powiedział, więcej ofiarował swojego cierpienia, niż gdyby się bronił. Natomiast nam należy się przeciwstawiać złu, złemu duchowi, właśnie przez to, że nie pozwalamy się kusić do zła, żeby nie zareagować na zło innym złem, naszym złem, tylko zareagować dobrem. To jest mentalność Chrystusa. I żeby mieć taką siłę i moc, potrzeba rzeczywiście mocy Ducha Świętego, bo bez tego nasza pycha jest zbyt silna, żeby się chciała tak upokorzyć. Dzisiaj wspominamy świętego brata Alberta Chmielowskiego. To jest przykład świętego, który był walczący, walczył w powstaniu styczniowym, był wspaniałym artystą, współtwórcą polskiego impresjonizmu, malarzem, ale kiedy namalował obraz Ecce Homo, oto człowiek, ukazał Pana Jezusa ubiczowanego, wyszydzonego, oplutego i potem zobaczył te same oblicza w odrzuconych ludziach na marginesie społecznym, bezdomnych. Zaczął im służyć. Wcześniej przeżył ogromny kryzys podczas rekolekcji, podczas nowicjatu u jezuitów. Jezuici go później wyrzucili z zakonu, bo przeżywał noc ducha, myśleli, że jest chory psychicznie. Leczył się długo w szpitalu bez skutków. A jednak dzięki temu, że nie został jezuitą, a założył zakon Albertynów, mógł czynić dobro. I chodził jako taki żebrak po ulicy, chodził od bogatych do bogatych. Pewnego dnia w Krakowie zapukał do drzwi bogatego mieszczanina. I ten otworzył drzwi i pyta się tego brata Alberta, czego chcesz? Zbieram datki na moich biednych. I ten mieszczanin uderzył go w twarz. I wtedy reakcja świętego brata Alberta była taka, że Spojrzał z miłością na niego, powiedział: tak, to było dla mnie, a teraz poproszę coś dla moich biednych. I tego właśnie bogatego coś uderzyło serce, by serce jego pękło. I to był moment, kiedy jego serce się zmieniło. Stał się bardzo ofiarny. Spotkał człowieka pokornego. Spotkał człowieka, który przed Bogiem upadł na kolana i upadł na kolana przed potrzebującymi biednymi. I pozwolił się połamać jak chleb. Być dobrym jak chleb. Dopiero w tej mentalności człowieka upokorzonego, który chce służyć Bogu, widzimy, że to nadstawienie drugiego policzka może przynieść błogosławione owoce przemiany tych, którzy są agresorami. Natomiast w przypadku, kiedy bierzemy tylko dosłownie te teksty, nie patrzymy całościowo na całe Pismo Święte, nie szukamy tutaj mądrości, tylko takiego wyrywamy z kontekstu fragment i używamy go, żeby na przykład uderzyć w Kościół, że Kościół powinien być taki i taki, to nie. Bo Pan Jezus sam broniąc się też zachęca swoich uczniów i cały Kościół do obrony. Że Kościół powinien się bronić, kiedy jest atakowany, ale bronić się nie tak, żeby w tym była jakaś nienawiść, tylko miłość do tych, którzy atakują. Miłość do tych, którzy wyśmiewają rzeczy święte, parodiują mszę świętą, czy Boże Ciało, czy chcą wtargnąć na Jasną Górę. Właśnie z miłością trzeba ich otoczyć modlitwą, ale też nie pozwalać do czynienia zła. Nie zgadzać się na zło. Stawiać opór złemu można przez dobro, nie przez zło. Bo od razu nam się kojarzy taka reakcja, jeżeli ktoś nas atakuje, no to trzeba go zabić. Albo przynajmniej unieszkodliwić. To jest najprościej, ale można powiedzieć, nie pozwalam. Po prostu nie przejdziesz. Natomiast gdy zastosujemy inną hermeneutykę, bo hermeneutyka to jest taki sposób odczytywania tekstu. Biblijna hermeneutyka jest taka, że bierzemy fragment Pisma Świętego i w kontekście całego tekstu odczytujemy, że nie można zrozumieć części bez zrozumienia całości. A jest taki błąd logiczny, który się nazywa pars pro toto, czyli branie całości tego fragmentu za całość. Ten fragmencik, część jest używana, żeby argumentować, że tak w całości powinno być rozumiane. To tak jakbyśmy wzięli kilku księży i powiedzieli, o, ci są przestępcami, to wszyscy księża są przestępcami.
I ludzie myślący w ten sposób, czy odczuwający, że powiedzmy księża są wszelkim złem, mogą po prostu byle jakiego napotkanego księdza już tak samo traktować, że on jest właśnie taki, ponieważ kilku takich było. I to jest błąd, który się nazywa pars pro toto. I dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy zobaczyli w kontekście całego Jego życia te słowa. Że są sytuacje, że kiedy ktoś uderzy cię w prawy policzek, nie nadstawiasz drugiego, tylko bronisz się, tłumaczysz, żądasz odpowiedzi na różnego rodzaju ataki, czy argumentów szukasz, żeby się obronić, ale są takie sytuacje, że lepiej jest wtedy przemilczeć, pomodlić się i nie pozwolić się sprowokować do zła. Największym złem może być właśnie nienawiść. Człowiek, który zaczyna nienawidzieć, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, kiedy był na rozprawie sądowej i widział, jak opozycjonistów niesprawiedliwie sędziowie skazywali, na jednej z tych rozpraw po prostu wybiegł na ulicę i powiedział, zapytany dlaczego wybiegł, żebym nie zaczął nienawidzieć. Prymas Wyszyński, kiedy zobaczył list od swojego ojca pocięty, ocenzurowany, a ojciec wtedy umierał, to modlił się prymas Wyszyński słowami: o Boże, nie dopuść, abym kiedykolwiek nauczył się nienawidzieć. I tak naprawdę kluczem do odczytania tejże Ewangelii jest miłość. Święty Jan Paweł II napisał, że właśnie miłość wszystko mi wytłumaczyła. Ze względu na miłość, tą taką prawdziwą miłość, można wiele wycierpieć, wiele ofiarować dla większego dobra. Moi drodzy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo, niech Duch Święty, Duch miłości, Duch prawdy, Duch obrony w nas życia Bożego nas prowadzi i chroni. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.